Pierwsze spotkanie Legia z Totolotkiem, to logo pięknie się prezentuje, dzisiaj niestety porażka, ale spotkanie bardzo, bardzo zacięte, chyba w piłce nożnej czy w innych dyscyplinach sportu rzadko się tak zdarza, żeby ta dramaturgia była aż taka.
No dlatego też tutaj jesteśmy. E, nam się to bardzo podoba, że tutaj mimo tego, że to jest e, pierwsza liga, to jest bardzo dużo walki, e, jest dużo emocji, jest zaangażowanie do końca, no i też żeśmy to dlatego docenili. E, mam nadzieję, że mimo tego niekorzystnego wyniku będziemy częścią e, czegoś naprawdę dużego. Jakby od dzisiaj związaliśmy się z największą marką sportową e, w Polsce i mam nadzieję, że mimo tej niekorzystnej sportowo inauguracji będziemy, będziemy na koniec sezonu się cieszyli także razem z wami.
Dlaczego Totolo, dlaczego Totolotek zdecydował się na wejście w Legię i w ogóle w koszykówkę?
Jakby do tej pory angażowaliśmy się głównie w projekty piłkarskie, także jakiś czas temu byliśmy sponsorem Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa. Dla nas jest to dość, dość naturalny kierunek, bo jesteśmy firmą, co prawda, która działa w, w całej Polsce, ale, ale jesteśmy firmą z siedzibą w Warszawie i chcemy tutaj wspierać największy, największy klub. Dlaczego koszykówka? Jest to jeden z najpopularniejszych sportów, także jeśli chodzi o zakłady. Oczywiście tam, tym dominującym sportem jest, jest piłka nożna i tak jak mówię, angażujemy się głównie w piłkę nożną, piłkę nożną, ale, ale chcemy gdzieś tam poszerzać te swoje projekty sponsoringowe i, i Legia Koszykarska jest, jest tego pierwszym przykładem.
Wiadomo już coś może, czy, albo czy można coś zdradzić o jakichś akcjach promocyjnych, współpracy marketingowej z Legią, czy to jeszcze za wcześnie, albo nie chcemy zdradzać takich szczegółów?
W najbliższym czasie myślę takie szczegóły zdradzimy. Na pewno nie chcemy być sponsorem, który jest, który jest bierny. Będziemy chcieli robić na pewno dużo akcji skierowanych do kibiców, akcji, które spowodują, że ta hala zawsze będzie, zawsze będzie pełna i o Legii Koszykarskiej będzie przynajmniej w Warszawie bardzo głośno.
Trwa odrodzenie potęgi, już tak naprawdę kolejny raz został ten ostatni kroczek. W tym roku Legia zrobi wszystko, żeby awansować do Ekstraklasy. Chyba z Totolotkiem to musi się to udać. To logo się świetnie komponuje z zielonymi koszulkami.
Świetnie się komponuje, też nam się tutaj podoba, czy na bandach, czy na koszulkach. Naprawdę fajnie to wygląda. Zresztą kontrakt nasz jest tak skonstruowany, że klubowi się opłaca awansować, także, także mam nadzieję, że to będzie nasza dodatkowa motywacja dla Was.
Czy w przypadku awansu będzie przedłużona umowa? Można tak powiedzieć, czy to...
Umowę zawarliśmy na, na dwa lata. Jeśli, jeśli awans stanie się faktem, będzie po prostu ona na, na innych warunkach, ale tak czy inaczej zostajemy z Legią na najbliższe dwa lata przynajmniej.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki.